Proszę siadać śmiało.
Ale my siedzimy.
Ale ja tu zadaję pytania.
To nawet nie było pytanie.
Dobrze, zaczynajmy. Pani, proszę się przedstawić, powiedzieć, co panią do mnie sprowadza.
Otóż mam małą obsesję na punkcie mojego chłopaka, to znaczy byłego chłopaka. Znaczy, on może jeszcze do mnie wróci. Musi wrócić. Bardzo go kocham, niech on do mnie wróci.
Wróci.
Serio?
Wrócimy do pani. Ja teraz proszę, pani.
No, jeśli chodzi o moje rozstania, to...
Kochanie? A, pracujesz?
Mhm.
To ja tak na szybko, bo musimy się rozstać. Już cię nie kocham.
Nie no, spoko, jakoś sobie poradzę. Halo?
To jak to już... To nie płaczesz? Nie, nic nie...
No, hej.
A ty...
20, Semolino? No jasne, że będę. Kocham cię, skarbie. Jestem dosyć szybka. Nie tęsknię za facetami i od razu sobie znajduję nowego. Nie, nie, nie. Nie, w sumie nie od razu, tylko tak po 2 albo 3
Miesiącach.
godzinach.
To może pani Antonino, panią kojarzy z poprzednich sesji, jakże pani powie. Proszę.
Jestem trochę... Nie możesz! Nie możesz sobie tak po prostu odejść! Ty hultaju, ty nienawidzę cię!
Nie no, poczekaj, no co ty robisz? Tak? Dobrze, dobra. Tam, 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 tam. Voilà.
Nienawidzę cię! Nie możesz mnie tak zostawić! Prędzej po tym telefonie przyjedzie samochód i nic się nie stanie, niż pozwolę ci odejść.
Nerwowo.
Mhm. A jak sobie pani z tym radzi?
Nie radzę, dlatego tu przyszłam.
Okej, to teraz pani z lodami, niech pani proszę.
Ja tam czasami coś przekąszę z tęsknoty. Halo, kochanie? Błagam, odbierz. Proszę cię, porozmawiaj ze mną. Ja już nie będę taka kontrolująca. Ja już będę normalna, obiecuję, tylko proszę cię, proszę cię, wróć do mnie, błagam. Błagam, wróć.
No dobrze, wracamy do
Wracam, przecież zapłaciłam za terapię, to nie będę marnować pieniędzy. Może się czegoś nauczę.
pani numer 1. Jaki jest pani problem?
Hej, kochanie, co robisz? Może pójdziemy na pizzę?
Nie jestem twoim kochaniem i nie pójdziemy.
Ale zobacz, co zamówiłam. Kejsy na telefon z naszym zdjęciem, tu jakieś lodziki. I jeszcze raz z naszym zdjęciem.
Jesteś wariatką.
Ale dlaczego tak mówisz? Wszystko przygotowałam. Zobacz, zamówiłam na twój telefon, na mój telefon i na telefon mamusi.
Dobrze, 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 dobrze. Dziewczyny moje piękne, drogie wszystkie. Jeszcze to zapisałem wszystko, ja już wiem, co wam, kochane, dolega moje. Nie, to tak. Pani Kaś, pani Kaś. Pani miała problem, pani zbyt szybko znajduje drugiego faceta, zastępstwo, plaster, plaster, plaster. I pani tak w taki sposób pani czyniąc, pani nie znajdzie nigdy prawdziwej miłości, pani nie znajdzie, pani nie zazna tego uczucia, którego wszyscy gdzieś tam wewnątrz oczekujemy, tak. A pani takiego nie zazna. Pani Antonino, pani musi te wodze, te nerwy na wodzy bardziej trzymać, pani Antonino. Pani zanerwowa, trzeba się uspokoić, wyjechać w Bieszczady, gdzie pierą wieje i się uspokoić. Pani z lodami, pani po prostu, pani się przestanie porównywać do innych i pani po prostu przestanie się tak obżerać. Pani Weroniko, a pani? Nie może pani taka pani obsesyjna, że pani będzie kontrolować, sprawdzać cały czas, za nim latać. Kobieta musi być niedostępna, to facet bardziej musi tak bardziej o tą kobietę walczyć i to pani niech się zajmie swoim życiem, nowym życiem, a miłość pani na pewno pani znajdzie, pani Weroniko. Czy to jest jasne, dziewczyny?
Tak. Tak.
Tak, to dobrze, to się widzimy jak zwykle na kolejnej sesji za tydzień, a na dzisiaj to już tyle, dziękuję.
A pan wolny może?
Tam są drzwi. Tam są drzwi. Dziękuję, dziękuję.
Halo, kochanie? Kochanie, błagam, błagam cię, wróć do mnie, błagam cię. Nie możesz mnie tak zostawić. Ja kupiłem nawet dla nas takie case'y na telefon z naszymi zdjęciami. Jedno twoje, drugie dla mamusi. Błagam cię, ja cię kocham, nie rozłączaj się, nie, nie. Nie wyłączaj tego filmu, kochani, mam dla was jeszcze mega niespodziankę. Tutaj przyszła do mnie Mystery Box, której jeszcze sam nie otwierałem, także wspólnie z wami ją otworzę. Dobra, to potem. Bo właśnie dzięki MobilFox mogliście obejrzeć sobie ten odcinek i ja będę mógł więcej takich kozackich różnych odcinków śmiesznych robić i na vlogach, i na kanale głównym, także od 14 czerwca startuje również MobilFox Polska. Będziecie mogli sobie zamówić kozackie, niezniszczalne case'y dzięki funkcji DropX. Będzie wam mógł spaść telefon z 3,5 metra, nic, zupełnie nic się z nim nie stanie. Dodatkowo będziecie mogli sobie zamawiać spersonalizowane case'y takie jak nasze. Otwieram tego Mystery Boxa przy was. Pum, pum, pum. A! Tu takie kozackie case'y dostałem w takim pięknym opakowaniu. I wy też takie dostaniecie. Jeżeli się tylko zamówicie, dostaniecie powiadomienie na Messengerze, taki automatyczny robocik wam wyśle wiadomość, że to już dzisiaj otwarcie MobilFox Polska, także będziecie mogli sobie zamówić takie niezniszczalne case'y. Dostaniecie do tego szkiełko hartowane, które zapobiega przed zniszczeniami, cleaning kit, nie kuś losu. Etui. O, ten jest przepiękny. Możecie sami wbijać, w link w opisie macie wszystkie informacje. Pamiętajcie, że case są niezniszczalne, także ten przejazd samochodem po telefonie, który widzieliście, był totalnie na żywo, bez cięć, to się wydarzyło naprawdę i rzeczywiście ten case wytrzymał, sami się zdziwiliśmy, ale tak jest. A resztę zniszczeń telefonu możecie zobaczyć na moim vlogu. Serio, nic się z tym nie dzieje. Macie dożywotnią gwarancję na case'y, także jeżeli wam się kiedykolwiek coś z nią stanie, możecie oddać ją na gwarancję. Case są produkowane i projektowane na Węgrzech. Ta obudowa jest bardzo fajna, przyjazna w dłoni i dodatkowo nie rysuje się, a dodatkowo macie świecącą obwódkę, także jest w czym wybierać. 14 czerwca o godzinie 18 MobilFox Polska startuje. Macie 33% zniżki oraz darmową wysyłkę. Zniżka oraz wysyłka trwają tylko 6 godzin, także nie ma co zwlekać. Wbijajcie na MobilFox Polska, macie linki w opisie i zamawiajcie wasze wymarzone i spersonalizowane, niezniszczalne case. Zostawcie suba, komentarz i wracamy z przytupem na ten kanał. Także subskrybujcie i do zobaczenia! Hej.